Siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale. I dzisiaj będzie misja versus wizja i troszeczkę o zasadzie 10 słów w Twoim biznesie. Także najpierw posłuchaj tego. Skup się na wizji, nie na misji. Porywająca wizja to zupełnie co innego niż misja firmy. Ta ostatnia przybiera zwykle postać długich, zawiłych tekstów, często będących dziełem zbiorowym i przeznaczonych do wetknięcia gdzieś na dno szuflady, gdzie zostaną w dużej mierze zapomniane. Żaden biznesmen z tych, których poznałem, ani jeden, nie potrafił przytoczyć misji swojej firmy słowo w słowo. Jeśli nie da się tego spamiętać, to po co zawracać sobie tym głową? Wyrzuć misję firmy do kosza, to tylko strata czasu. Zamiast tego sformułuj wizję, jest znacznie bardziej inspirująca. Wizja to obraz lepszego świata, jaki może powstać dzięki Twojemu produktowi lub usłudze. Zniewalające wizje inspirują inwestorów, pracowników i klientów, a co najważniejsze, zarażeni wizją stają się apostołami firmy. Inspirująca wizja spełnia trzy kryteria, jest konkretna, zwięzła i systematycznie powtarzana. Zapamiętaj to, bo to ważne. I masz teraz rozwinięcie tych trzech punktów. Konkretna. W większości firm misja jest sformułowana w zbyt wieloznaczny sposób. Ile razy słyszałeś, że misja danej korporacji polega na zapewnieniu najlepszych na rynku, skoncentrowanych na kliencie rozwiązań i tak dalej, i tak dalej. Nie mówi nic istotnego. Kiedy dyrektor generalny Starbucks Howard Schultz prezentował swoją koncepcję inwestorom, przedstawił wizję trzeciego miejsca pomiędzy pracą a domem. To jest konkret, coś namacalnego. Drugi punkt, zwięzła. Kiedy faceci z Google'a, Sergey Brin i Larry Page weszli do biura Sequoia Capital, menadżerowie wysokiego szczebla zapytali tych dwóch młodych studentów o ich wizję. Brin i Page odpowiedzieli: zapewnić dostęp do zasobów informacyjnych świata jednym kliknięciem. Klik i już masz. To jedno zdanie okazało się tak inspirujące, że ci inwestorzy Venture Capital z Doliny Krzemowej nie tylko przyznali Google'owi fundusze, ale także wymagają dziś od każdego przedsiębiorcy, który przekroczy próg ich biura, sformułowania wizji swojej firmy w najwyżej 10 słowach. Jeden z inwestorów Sequoia Capital powiedział w rozmowie ze mną: jeśli nie potrafisz opisać tego, czym się zajmujesz w najwyżej 10 słowach, ja tego nie kupuję, nie inwestuję, nie jestem zainteresowany. Kropka. Jak możesz z tego skorzystać? Trzecia opcja, trzeci punkt, systematycznie powtarzana. Wizja nie ma znaczenia, jeśli nie ma mocy przekonywania ludzi, a nie może ich przekonywać, jeśli nikt o niej nie wie. Mark Benioff, dyrektor generalny Salesforce.com, pioniera technologii chmury obliczeniowej Cloud Computing, powiedział mi kiedyś, że umieści wizję swojej firmy, koniec oprogramowania, na laminowanych kartach, aby każdy pracownik mógł nosić ją zawsze przy sobie. Kazał nawet zrobić przypinki z przekreślonym grubą czerwoną krechą słowem software. <laughs> Fajne, nie? Wizję przekazywano konsekwentnie wszystkimi kanałami firmy, w prezentacjach, na stronie internetowej, w reklamach, we wszystkich materiałach marketingowych.
I teraz małe podsumowanie. Weźmy teraz wizję pierwotnie sformułowaną przez Steve'a Jobsa dla Apple'a komputer w rękach zwykłych ludzi. Jest zwięzła, 5 słów i 31 znaków. Wystarczająco krótka, by zmieścić się na Twitterze. Uwaga, Twitter. Wspomniany. Jest konkretna, dotyczy rozpowszechnienia komputerów wśród zwykłych ludzi. Była też systematycznie powtarzana. Jobs wykorzystywał każdą okazję, aby przekazywać swoją wizję i był w tym niezmordowany. Pomyśl o innych wizjach, jakie omówiliśmy wcześniej. Kennedy miał wizję wysłania człowieka na Księżyc i sprowadzenia go bezpiecznie z powrotem na Ziemię. Trudno o coś konkretniejszego. Kennedy ustalił nawet termin, przed końcem dekady. Eldberg rzucił swoim przyjaciołom wyzwanie, formułując wizję. Każde dziecko zasługuje na świetną szkołę publiczną w swojej dzielnicy. To wizja konkretna i zwięzła, mieści się w 10 słowach. Wizja Ducey'a dotycząca sieci Cold Stone Creamery <laughs> była konkretna, zwięzła i systematycznie powtarzana. Zaproponujemy światu nadzwyczajną przygodę z lodami. To zdanie rozmieszczano na plakatach wszędzie, w każdej lodziarni, więc pracownicy wiedzieli, do czego dążą. Kiedy firmy rozwijają się warte miliardy dolarów koncerny, jakość tracą swoją wizję, zauważył Steve Jobs. Wprowadzają mnóstwo warstw kadry zarządzającej średniego szczebla między ludźmi prowadzącymi firmę, a ludźmi wykonującymi robotę. Tracą wyczucie i pasję, z jaką wcześniej traktowały swoje produkty. Kreatywni pracownicy, ci, którzy czują pasję i którym nie jest wszystko jedno, muszą przebić się przez 5 warstw kierownictwa, żeby zrobić coś, czego słuszności są pewni. Najlepsi ludzie odchodzą i zostają miernoty. Dzięki temu, że stworzymy małe zespoły świetnych pracowników, którzy będą realizować swoje marzenia, nie zostaniemy zwykłą i byle jaką firmą. Jesteśmy artystami, nie inżynierami. Jak możesz z tego skorzystać? <laughs> Uważaj, żeby nie ulec tej byle jakości. Zastanów się, w jakiego rodzaju firmie chciałbyś pracować albo jaką sprawę poprzeć. Chcesz pracować dla lidera, który zawsze reaguje na działania konkurencji zamiast spoglądać w przyszłość? Chcesz pracować dla lidera, który jednego dnia popycha cię w jednym kierunku, drugiego w innym, nie wiedząc dokąd zmierza? Chcesz poświęcić swój czas sprawie bez wyraźnego celu? Oczywiście, że nie chcesz. Podobnie jak ludzie, których musisz zainspirować. Kultura innowacyjności nie może istnieć bez wizji. Obrazu świata, który jest tak porywający, że wydobywa najlepsze pomysły z najbłyskotliwszych umysłów. Wizja zaczyna się na górze. Wizja zaczyna się od ciebie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten cytat. Więc podsumujmy sobie. Pamiętaj o trzech podstawowych aspektach. Skup się na wizji, nie na misji. Ma być konkretna, zwięzła i systematycznie powtarzana. Twój biznes musisz tak, opis twojego biznesu musisz tak zoptymalizować, żeby zmieścił ci się w 10 słowach i wszędzie w kółko go powtarzaj. Jeśli ktoś przyjdzie do ciebie i powie ci, czym się zajmujesz, z kimś się poznajesz, cały czas poznajesz nowych ludzi. I ktoś się pyta, czym się zajmujesz? Cześć, jak się tam masz, czym się zajmujesz? A ty nie wiesz.
Albo mówisz hmm, <laughs> albo cokolwiek innego, co podważa spójność, podważa przepływ w ogóle rozmowy i tak dalej, tylko warto by było, żebyś po prostu spójnie powiedział, czym się zajmujesz. Na przykład, ja mam takie hasło ostatnio, które jakby promuję wszędzie, że pomagam ludziom w tym, czego nie chcą zrobić, żeby byli tacy, jacy chcą. Takie jest moje hasło, jeśli chodzi o samorozwój. A drugie hasło, jeśli chodzi o komputery, to jest dostarczam jak najlepsze maszyny w danym czasie do grania. I tyle. I to jest mój przekaz. Czasem jest wypisany, czasem jest przekazywany, jeśli chodzi o... Zależy od kanału na YouTubie. Na tym kanale akurat jest samorozwój, a na drugim kanale na YouTubie, na Machszakal TV mamy komputery. I jakby robię tylko to, to jest nisza, jeśli o to chodzi. Nie robię komputerów za 2000, <laughs> nie robię komputerów do biura i tak dalej. Robię komputery stricte dla graczy na daną chwilę najlepsze, jakie mogą być. To się nazywa marzenie każdego gracza. Tak to wygląda. Jak z tego możesz skorzystać? Poczytaj książkę, namawiam. Będzie więcej cytatów z książek w przyszłości, bo mam trochę więcej czasu, żeby wam trochę poczytać. <laughs> Także to było oczywiście Carmine Gallo, Steve Jobs, Sekrety Innowacji. Nie raz jeszcze do tego wrócimy. Czytajcie więcej, będziecie mądrzejsi. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakalaut.